Hejka, dzisiaj chciałem Was zaprosić na powtórkę. Dawno nie nagrywam powtórek, zacznę. <clears throat> Mam dwie fajne powtóreczki tutaj od Ninia, Migas, YouTube czy Ninia IMMOR. Ja naprawdę już się pogubiłem w tych ksywkach. Migas na pewnie. Dobra, nieważne. Tutaj jest Migas gra tierem dziewiątym, Batchatem, dokładnie mówiąc Batchat dwadzieścia pięć T A P, jest to tier dziewiąty do Batchata, oczywiście tier dziesiątego linia. Francuz, no i jest to light. Co by należało tu powiedzieć? Ja lightami nie, nie potrafię grać, no ale teorię, powiedzmy teorię znam, praktyki nie znam. Dopiero się uczę lightami grać. Francuzów jeszcze nie ruszyłem. No i tutaj rzuciło na dziewiątki, dorzuciło po dwie ósemki na team. Także całkiem fajne losowanie, sporo dziewiątek, dużo D M G. Zobaczymy, jak tu zagra tym lightem Migas. No i tak, prędkość tutaj maksymalna jest sześćdziesiąt pięć. No ja podejrzewam, że on tak coś koło pięćdziesiątki jeździ. Jeszcze nie widziałem, jak ten czołg się porusza. Pancerz z przodu jest dwadzieścia pięć, na wieży trzydzieści, boki dwadzieścia pięć z każdej strony, wiadomo, tył dwadzieścia. No i tak, tutaj jeśli chodzi o Batchata i ten pancerz, no tutaj no to jest tylko osłona przed wiatrem. No aczkolwiek jak nieraz widzieliście i graliście i z sześciu Batchata on potrafi naprawdę sporo dingnąć. Nie wiem dlaczego, czy dlatego, że ma jakiś pancerz, no nie jest tutaj jakoś specjalnie kątowany, ale no dinga, dinga, szczególnie ta dziesiątka, tutaj dziewiątka też potrafi dingnąć, oczywiście tyłem jeszcze nie widziałem, żeby Batchat dingnął. No dobra. To mamy jedno, zasięg widzenia. No właśnie, tu jeśli chodzi o lighty, zasięg widzenia jest bardzo ważny, dwieście sześćdziesiąt metrów, także ten czołg no typowo do wspierania teamu, spotowania, no nie powinien gdzieś tam siedzieć w krzakach z tyłu, tylko na początku jechać, spotnąć i wtedy już może się chować, jak zrobi swoją robotę. No i co tu też plusem takich lightów, to jest współczynnik kamuflażu jest taki sam, jak stoimy i się poruszamy, także tu współczynnik kamuflażu jest trzydzieści dwa, całkiem sporo. Także taki light może nam zniknąć z oczu w trakcie jazdy. Ciekawie to czasami wygląda, naprawdę light nam znika nagle i, i bo ma taki współczynnik kamuflażu. No wiadomo, niski profil też to ułatwia. Maksymalna prędkość też mówiłem. Dobra, no to wszystko tutaj, bo to są takie ważne, ważne sprawy właśnie. Kamuflaż, zasięg widzenia. No i dobra. <clears throat> Tutaj startujemy powtóreczkę. Ja jeszcze mam binta, także zobaczymy, jak team wygląda. No tu jest dramat po stronie Migasa.
No jest naprawdę katastrofa <laughs> w jego teamie. No w teamie przeciwnym nie lepiej. Tylko S T, S T jeden ma cokolwiek. No nie, tutaj nawet nie ma, nie można powiedzieć. Tutaj jeszcze nie ma klasyfikacji zero zero, czyli dopiero gdzieś tam zaczyna grać. Dziwne to jest też. No okej, zaczynamy. Zaczynamy, to chyba jakieś nowe konto, nie, nie mam pojęcia. Wszystko jest to takie namieszane tutaj. Okej. Startujemy. No to już w sumie tutaj wyłączę, bo to nie jest nam potrzebne. X V M, tylko zobaczyliśmy, jak teamy wyglądają. Jest kompletna katastrofa po obydwu stronach. Także jest, będzie bot party. Ciekawa bitewka, na pewno się zapowiada. No i tutaj już, żeby to schować. Chciałem to schować. To, a, dwa razy kliknąć, teraz już pamiętam. Dawno nie nagrywałem powtórek, przypominam. No i standardowo wiadomo, na flankę, wyspotować, tryb dominacji oczywiście. Tutaj spocik poleci. No i, i o Leopard wyjechał na środek. No dziwna taktyka, nie jest to, nie jest to light. Jeszcze bym zrozumiał lighta, że chce przejechać, spotnąć. Burzaczek Dubsko, no trzysta czterdzieści pięć ładnie. Jeszcze nie powiedziałem o penetracji i, i o penetracji działa i, i nie powiedziałem o nic o D M G, ale to na szybkiego gdzieś tam penetracja jest tak średnie przebicie, to tak dwieście trzydzieści z tego co pamiętam. Standardowym podkalibrowym coś dwieście sześćdziesiąt, dokładnie nie pamiętam, ale średnie uszkodzenia około trzystu, także jak widzieliśmy, tak zadaje. Tak to wygląda. <clears throat> Przejmuje D. Team przeciwnika na lewej flance. Już nie mają Leopard praktycznie obity do zera. Też nie powiedziałem, że Batchat to jest magazynek, no ale to tak samo tier dziesięć też magazynek. Zobaczymy. No i Pershing, czyli tutaj będzie takie, no całkiem ładnie te pociski latają z tego Batchata. W miarę szybko skupia, skupia szybciej niż przeładowuje, co jest zaletą, <laughs> bo są czołgi, które skupiają dłużej niż ładują. To jest problem, wtedy się robi. Że tutaj też to fajnie wygląda. No, prędkość maksymalna jest sześćdziesiąt pięć, a on tutaj miał siedemdziesiąt coś, także no ładnie, ładnie się rozpędza. Ponad pięćdziesiąt kilometrów, prawie sześćdziesiąt, także myślałem, że około pięćdziesięciu, a to już prawie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt. Także ładnie. Tutaj co będzie? Buraczek, buraczek. Taran. Bardzo ładnie. Teraz burz-, burzaki w tył. Rób po prostu jak na zawo-, zawołanie ustawił się tyłem do Batchata i to będzie koniec.
Póki co jest ogromna przewaga teamu zielonych. No i teraz ten ciężki, cięższy temat S T, S T jeden. Tutaj na plecki będzie, ta musi objechać, a nie, przebija spokojnie od przodu. I to nawet zwykłym apekiem, czyli ta penetracja, no tak. Tu jest penetracja dwieście sześćdziesiąt gdzieś to. To jest spora penetracja. Spora penetracja, zdołał uciec i uciekł. Nawet ten magazyn pełny tak długo się nie ładuje. Nie ma, nie ma aż takiej tragedii. siedemnaście szesnaście sekund to jest, to nie jest dokładnie widziałem, ale gdzieś tak, siedemnaście sekund przeładowanie pełnego magazynu to nie ma, nie ma dramatu. Dobry czołg. Już tu jest sporo D M G, cztery tysiące D M G. No jest dwóch na trzech, no tutaj sporo przeciwnik ma yy, już hapsów. Między pociskami trzy sekundy, też super. Rewelacja, dobry czołg. Ja sobie prawdopodobnie light zostawię na, na ekspienie dycha w tydzień. Zobaczymy. Może uda mi się zrealizować ten projekt, dyszkę w tydzień zrobić. No i tutaj teraz, no dalej, a pięćdziesiątka tam walczy jeszcze, no tutaj będzie, będzie klepał w tył przeciwnika. <clears throat> Przeciwnik nie za bardzo był nim zainteresowany. No i tutaj idzie pod D M G, kończy jak Tigera, bo ma na magazynek? Nie ma na magazynek. Idzie na D M G. Typowo na D M G gra. Nie dobił ogryzka, chociaż mógł skończyć tutaj maszyna. No czuję się dosyć pewnie także. No i teraz A siedemdziesiąt pięć przyjechał, czyli same dziewiątki. I to takie dziewiątki dosyć mocne O P. No w końcu dobił jak Tigera. No kurde, no jazda i strzelanie, bardzo ładny wynik będzie. Bardzo ładny wynik będzie tutaj. Postrzelał sobie rewelacyjnie, został sam na sam z A siedemdziesiąt pięć. Tylko się przeładować i skończyć tą zabawę. No osiemdziesiąt pięć będzie chciał taranować, no ale to <laughs> chyba nie wierzę w to, że ktoś mi się da staranować. Ładny objazd i bitewka wygrana, brawo. siedem tysięcy trzysta czterdzieści D M G na dziewiątym tierze. No powiem, tu nie było jakichś zapierających dech w piersi momentów, że, że naprawdę jakiś niesamowity wyciąg, bo team, jak widzieliśmy przy, dzięki X V M, team był y, porażający po obydwu stronach, także tutaj sobie Migas pojeździł, postrzelał, brawo. Świetny, rewelacyjny wynik, tak czy inaczej. No, co tutaj tylko jazda i strzelanie i to po dupskach łoił konkretnie team, brawo.
Naklepane, specjalista, no to cztery pojazdy, wiadomo. Duży kaliber, no, wyniosły. Wszystkich, trzydzieści pięć procent wszystkich pojazdów, bo to zrobił dwa razy, trzy razy prawie tyle co team cały. Zresztą zobaczymy sobie, no, co tutaj team zrobił. No cztery, no nie, nie, przesadziłem dwa razy. Ups, wyszedłem z powtóreczki, no ale dobra. Możemy sobie zobaczyć. No i tutaj Ninia IMMOR. Tam pokazywało całkiem co innego w tym nazwę w bitwie. sześćdziesiąt dziewięć W R-ki, no wiadomo, O P gracz średnie i bitwy tysiąc i tysiąc siedemset średnich. Będzie ładne konto, czyli nowe konto się tworzy, brawo. A ja chciałem zobaczyć jeszcze sobie tabelkę z powtórki, ale chyba nie zobaczę. Okej, to i tak nie ma znaczenia. Bardzo ładna bitwa. Gratulacje. Ja powiem tak, to była taka <laughs> rozgrzewkowa powtórka. Postaram się trochę ponakręcać, żeby znowu wrócić w ten rytm, bo to też nie jest tak łatwo. Także nic, będą następne powtórki. Zapraszam, do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.